To jaka jest w końcu prawda? Boli Cię to bardzo, czy tylko trochę? Bo jeżeli bardzo Cię boli, no to moim zdaniem robisz wszystko, żeby przestało Cię boleć. Jeżeli boli Cię Twoje życie, bolą Cię Twoje doświadczenia i nie możesz już tak dłużej, no to pora coś z tym zrobić. Iść na terapię, iść na warsztat, zdecydować, wybrać, że Ty jesteś dla siebie ważna, że Ty jesteś dla siebie ważny. Nie impreza, nie przyjaciele, nie znajomi, nie all inclusive, nie wczasy, nie nowa torebka, nie nowe gadżety, nie lepszy samochód, tylko Ty sami, Twoje wnętrze, Twoja relacja z Tobą. I wtedy nie żałujesz zainwestować w siebie. Na warsztat, na terapię, na wyjazd terapeutyczny. Bez względu na ile to będzie kosztowało i czy masz w tym momencie, czy nie, bo możesz i zapożyczyć się na to, bo to jest inwestycja dożywotnia, która zwraca się zawsze. Więc jeżeli nie jesteś gotowy na taką inwestycję, no to mi się wydaje, że chyba aż tak bardzo nie boli, że aż tak źle nie jest. No bo jakby było, no to byś to zrobił, zrobiła. Wydaje się to logiczne. Jeżeli takie nie jest, no to dlaczego takie nie jest? Co się dzieje, że tego dalej nie wybierasz? Jeszcze za mało dostałaś w dupę? Jeszcze za mało jest ci źle? Jeszcze za mało życie mija, przemija? Takie sobie jakieś takie średnie, nijakie? Za mało jeszcze boli? Potrzebujesz więcej? No to proszę bardzo, życie da ci więcej. Dopóki się nie przebudzisz, będzie ci dawało kolejne kopniaki. Kolejny raz powali cię na kolana i będzie bolało i bolało i bolało i bolało. Póki się nie zatrzymasz i nie zechcesz spojrzeć, o co w tym wszystkim chodzi. Więc może wystarczy, więc może czas zainwestować w siebie.